Kubica może wrócić do F1. Powrót króla Artura. Czy Messi opuści Barcelonę? W Ekstralidze trwa walka o play-offy. I na koniec zobaczycie być może nokaut roku w polskim MMA. Królowa motosportu wkrótce może stracić swojego kolorowego ptaka, ikonę, ale i jednego z największych wariatów w historii tej dyscypliny sportu. Niektórym będzie brakowało jego szczerości,
Kimi, you missed the presentation by Pele.
Yeah.
Will you get over it?
<laughs> Yeah, I was having a shit. <laughs>
luzackiego podejścia, dystansu do swojego zawodu czy sławy
Nice to meet you.
lub ogólnie niezwykłego luzu, zwłaszcza po alkoholu.
Kimi has enjoyed.
Jak czytamy w serwisie sportowefakty.pl, legenda formuły Kimi Raikkonen po prawie 20 latach, nie licząc krótkiej przerwy, wkrótce może zakończyć swoją karierę. Do takich nieoficjalnych jeszcze informacji doszedł portal Inside Racing. Raikkonen to obecnie najstarszy kierowca w elitarnej stawce F1, gdyż w tym roku skończy 41 lat. No ale wiek to jedna kwestia, drugi z czynników przybliżających go do tej decyzji to wyniki jego zespołu Alfy Romeo, który spadł na tył stawki za sprawą niewystarczającego silnika Ferrari. Trzeba dodać, że i sama forma Raikkonena daje dużo do życzenia, bo regularnie w wewnętrznej rywalizacji ustępuje miejsca Antonio Giovinazziemu. Co zakończenie kariery popularnego Icemana może oznaczać dla Polaków? Otóż, jak się okazuje, odejście Kimiego w pewnym stopniu pobudzi pewną kulę śnieżną i gdzieś w tym procesie może znaleźć się Robert Kubica. Odejście Fina to bowiem szansa na ponowny angaż Polaka, na ponowne starty w wyścigach Formuły 1. Jest jednak jedno ale. Najpierw swoją pozycję w zespole Racing Point musi utrzymać Sergio Perez, który dysponuje podobnym bogatym pakietem sponsorskim, no i niedługo może stać się tak zwanym wolnym strzelcem, a to w pewnym stopniu może pokrzyżować ewentualne plany Kubicy.
Zalejesz mi gazu za 3 dychy?
<laughs> Jak gazu?
Jak gaz? LPG.
Werwę, werwę, panie, werwę.
Należy się jednak zastanowić, czy Polak wraz ze swoimi sponsorami byłby zainteresowany rzekomym powrotem. Jak wiemy, trwa bowiem jego przygoda w wyścigach DTM. Tak, wiem, że Kubicy nie idzie na razie jakoś dobrze, ale spokojnie, dajmy mu czas. Tymczasem typujcie w komentarzach, czy rzeczywiście powrót Roberta do elity może się ziścić. Zanim jednak rozpoczniemy kolejny temat, dołączam jeszcze wyniki ostatniego Grand Prix Wielkiej Brytanii.
Jak więc mogliście zobaczyć, w UK głośno o Lewisie Hamiltonie, no a w polskim sporcie głośno o powrocie króla Artura. Przynajmniej w mediach społecznościowych ten temat robi dużo zamieszania. Od dawien dawna żaden transfer do naszej rodzimej ligi nie wzbudzał tylu emocji. Nieważne, czy jesteś kibicem Lecha, Zagłębia Sosnowiec czy Rakowa Częstochowa. Obok tego dealu nie możesz przejść obojętnie. Warto zatem przytoczyć popularne w polskim słowniku przysłowie. Liga będzie ciekawsza, a na pewno nabierze więcej barw, bo to przy transferze Boruca jest niczym pewne, jak klauzula wpisana w kontrakcie. W sumie kto zna Artura Boruca, ten doskonale to wie.
Teraz Lee Naylor. No proszę, tutaj dochodzi do
Jednorazowy wybryk? Niekoniecznie. Brytyjska prasa po wykluczeniu Boruca z reprezentacji donosiła, że już latem polski bramkarz dostał 50 tysięcy funtów kary za podobną zakrapianą imprezę w Celticu.
Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, skąd bierze się fenomen króla Artura, dlaczego stał się on jedną z najbardziej barwnych postaci polskiej piłki kopanej, to dawajcie znać w komentarzach, a ja w następnym odcinku specjalnym postaram się rozłożyć na czynniki pierwsze jego sportową sylwetkę, chociaż i takich smaczków pozaboiskowych też by było wiele. Napiszcie, czy bylibyście zainteresowani takim materiałem, a ja zanim jeszcze przejdę do następnego newsa, tak w gwoli ścisłości. Przypominam, że Warta Poznań zawitała w Ekstraklasie, a Resovia Rzeszów w przyszłym sezonie rozpocznie kampanię w pierwszej lidze. Później byście mnie zlinczowali, że ani słowa o awansach. Niestety w futbolu dzieje się dużo, dlatego nie ma szans na przyjrzenie się wszystkim wiadomościom ze świata piłki nożnej. W serwisie mogło znaleźć się także zwycięstwo Arsenalu w FA Cup, czy wzmianka o dobrej formie Polaków w zagranicznych klubach, ale tak naprawdę o samych transferach mógłbym tworzyć oddzielne kilkunastominutowe odcinki, bo tegoroczne letnie okienko robi się gorętsze niż piasek na brazylijskiej Copacabanie lub w argentyńskim Pinamar. Następny news jest tego bardzo dobrym przykładem. Jak widzicie, nawet koronawirus nie zastopował przepływu horrendalnych stawek w piłce nożnej. No i na pewno nie wpłynął na fatalną formę piłkarzy z Katalonii. A gdy w klubie kryzys, wtedy jak zawsze wraca temat odejścia Leo Messiego. Tym razem nie jest to Manchester City, nie jest to także Juventus. Teraz grot ruletki, prawie jak po zakręceniu Norbiego w pewnym popularnym telewizyjnym programie, zatrzymał się przy nazwie Inter Mediolan. Czy rzeczywiście jest coś na rzeczy? Na pewno Nerazzurri mają ambitny plan na najbliższe sezony. Pierwszy punkt na liście marzeń Interu to oczywiście sięgnięcie po Scudetto. Już w tym sezonie przy, nie ukrywajmy, Mocno przeciętnym składzie osiągnęli wybitny wynik, a do pierwszego miejsca w Serie A zabrakło im jednego punktu. Po transferze Leo Messiego ceny za transmisję Ligi Włoskiej mocno poszybowałyby w górę, a mecze ekipy Antonio Conte z Juventusem pewnie przyćmiłyby marketingowo, być może i sportowo, derby El Clasico. Co ma skusić Argentyńczyka do wyjazdu? Jeśli nie mediolańskie butiki i obłędne żarcie, to na pewno pieniądze Chińczyków, którzy starają się według opracowanej strategii odbudować dawną potęgę Interu, a mówimy o niemałych kwotach. Messi miałby zarabiać w Mediolanie 50 milionów euro rocznie, tak donosi La Gazzetta dello Sport. Dla porównania zarobki Cristiano Ronaldo za rok 2019 wynosiły około 31 milionów euro, również za rok gry. Na razie jednak Inter powinien skupić się na bieżących celach. Serie A już oczywiście za nami, ale nie zapominajmy, że jeszcze ekipie Antonio Conte pozostały mecze w Lidze Europy. W komentarzach pisaliście, że może byśmy coś tam potypowali, a że zbliża się dobra okazja, no to czemu nie? Jakie mecze możemy obstawić podczas zbliżającej się Ligi Europy? Może inaczej, na jakie pojedynki powinniśmy zwrócić uwagę? Ciekawie zapowiada się mecz Szachtara Donieck z niemieckim Wolfsburgiem. Pierwsze spotkanie zakończyło się wygraną Ukraińców. W dodatku mistrz Ukrainy ma za sobą całkiem niezłą serię meczów. No a Wolfsburg, drużyna Olivera Glasnera, walczy z plagą kontuzji. W dodatku ta cała austriacka budowa sypie się od podstaw, bo wyłączeni z gry są kluczowi defensywni gracze. Przy kursie, jakim widzimy, no można zaryzykować i zainwestować w zwycięstwo Szachtara, ale oczywiście małe pieniądze. No i naturalnie gracie na własną odpowiedzialność. Całkiem spoko wyglądają także kursy w spotkaniu Sewilli z Romą. Dawajcie znać w komentarzach, kogo wy widzielibyście na swoich kuponach i jakie pojedynki. Czekam na wasze pewniaczki pod tym materiałem. A teraz temat, którego domagaliście się w komentarzach, czyli żużlowe zmagania w PGE Ekstralidze. Wczoraj zakończono niezwykle emocjonującą kolejkę tej ligi, szczególnie emocjonującą, bo coraz bardziej zacięta staje się walka o pierwsze cztery lokaty, które gwarantują ekstraligową puchę. Świętą żużlową trójcę, która obecnie jest najbliżej play-offów, zamyka w tabeli Motor Lublin, który pokonał na własnym terenie Betard Spartę Wrocław 51-39. Jednak w dwumeczu to wrocławianie okazali się drużyną lepszą i to oni zgarnęli bonusowe punkty. Przed ekipą z Lublina cały czas znajduje się przodujący team Fogo Unii Leszno, a za jej plecami ze stratą 3 punktów drugie miejsce zajmuje zielonogórski Falubaz. W klasyfikacji najskuteczniejszych zawodników ligi na pierwszym miejscu jest Emil Sajfutdinow, Jeżeli chodzi o polskich zawodników, najlepszą skutecznością może pochwalić się Bartosz Zmarzlik. W ogólnym rankingu najlepszy polski sportowiec zajmuje jednak 8. lokatę. Z centrum żużlowych zmagań na najwyższym światowym poziomie przechodzimy do aren zmagań polskich gladiatorów, a dokładniej przyjrzymy się ostatniej gali Rocky Warriors Cartel, gdzie jedna z walk zakończyła się fenomenalnym nokautem, a trwała ona 9 sekund. Oj, działo się w ten weekend w polskim MMA i nie, nie chodzi mi o te obrazki. Bardziej chodziło mi o ostatnią galę RWC i o to uderzenie aspirujące do kategorii knockout roku w polskim MMA. Co prawda nie było to 5 sekund i nie było to tak spektakularne jak ten knockout Masvidala, no ale trzeba przyznać, że ten high kick też wygląda bardzo boleśnie. No dobra, być może nie był aż tak bardzo bolesny, bo przeciwnik Andryszaka nawet nie zdążył odczuć tego uderzenia. O ile wspomniany Andryszak na pewno zapisał się jako pozytywna postać minionego weekendu, nic dobrego nie możemy powiedzieć o postawie niejakiego Ahmada Aldarmakiego, który podczas gali UAE Warriors najpierw przeciągnął podanie swojego rywala, by potem prawie wdać się w bójkę z Markiem Goddardem, jednym z najbardziej cenionych arbitrów w branży. Zresztą zobaczcie sami, co stało się w środku oktagonu. Jak wszyscy możecie się domyślać, Aldarmaki po tej feralnej sytuacji został zdyskwalifikowany. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy serwis. Jeżeli film się Wam spodobał, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz do udostępnienia. Teraz wyświetlę Wam pozostałe filmy z tego kanału i oczywiście zapraszam Was za tydzień, abyśmy wspólnie dowiedzieli się, kto wygrał. W następny poniedziałek na pewno podsumujemy weekendową Ligę Mistrzów oraz pogadamy o najświeższych doniesieniach ze świata sportu. Do usłyszenia!